Dzisiaj na rzece CAM. To mamy ojca. Się szykuje. Kajakarze. Robię PWA. Jedna z gruntu i na spławik, nie? A ojciec, a ty lecisz feder, grunt i spławik, nie? Czyli taki jest plan na dzisiaj. Pisałem do Łukasza, może dojedzie, może nie, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, to dowinąć te PWA. Dziurki zrobione, gów leciało, pellet mix i kulki to są CC More Bloodwormsy w dipie. Także zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Idziemy zarzucić. Cyk. Tak. Bakleda. Kajakarze mi tu się nie psucili, nie? Jak najbliżej. Tutaj zapodać. Do alarmów nie mam baterii. Że taki minus. Leży koło, tak. Od ziemi na to już. Cyk. Wineczek gotowy. I kajakarze zasuwają. Metod Feder. Idzie krowa do nas. Kurde, ojciec, ty już tu taki profesjonal się robisz. Na robaczka. Białe z czerwonymi. Taka misja będzie. Tyczki trzeba dołożyć. Oj, mi się szelka odpięła. Czekaj.
O. No, wyłączyłem kamerę i muszę włączać na nowo, zobacz, nie? Rybka jest. Ma wżarte. To do siatki mówisz, ja? No i zobacz. Siarka znowu mi strzeliła. No dajesz, guma, ale o, już gumy nie ciągnie. Ty! Okoń. Okoń. Na spławik, zobacz. Ty ładny.
Pukany, nie?
No ja.
No.
Na rasówę.
To jest węgorz.
Węgorz.
Tak podejrzewam.
Ja?
Nie.
A nie, co to jest?
Szczupak.
Szczupak, zobacz.
Może mam przypon.
A masz przypon?
Szczupaczek.
Czekaj, dograć go trochę. To jest taka lepsza ryba.
No ale branie przed. Ale duży go już miałem w ogóle.
Pokaż, ojciec. Ty zobacz, jo. Taki pyrdek, nie za na rasuwa. Oj, ucieka ci ojciec.
Nie. A stalki to by obciął.
I pokaż, ojciec, tutaj. Prezentacja szczupak rzeczny na rasówę.
Ale już był trafiony za przez większego.
No zobacz. No to ojciec lecisz do wody. Yeah! No to ojciec, gratulacje pierwszej większej ryby. To bez tego odhaczacza nie dam rady.
Mam tu, o.
Płoteczka taka piękna, zobacz ta. Jak ręka.
Masz miarę?
Nie, odhaczacz.
No i tak myślę, tu.
No. <laughs> Ale jakie branie było, spławika nie widziałem.
No ale bez podbieraka.
No już przez to nie przesadzajmy. To ci dołożę ojciec na tego, na Foxa.
No to tej góry.
No ja też mam guru. Odhaczanko.
No to ci przewróci.
No jak mi fajnie do wody. Weź, bo rzucę nią o ten, o ziemię, nie chcę ojciec.
Dobra, jest. Łapa rybo, ręka rybą śmierdzi. Ty, takie płotki jakby mi brały. Ale jakie to ten.
No.
Ciu, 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 kurwa.
Za szybko je wyciągnąłem.
No i...
Panikowałem.
Jak spanikowałem? No ojciec, trzeba...
Panikowałem, przyznaj się.
Ryba ma wyjść.
Przyznaj się na wizji, spanikowałem.
<laughs> Nie no, widziałem, jak już mi guma wychodzi. I trzy robaczki, zobacz.
O, to ja na innego łapię.
Trzy robaczki podnęcone kulkami mam, zobacz.
Madzik właśnie szedł do sklepu, bo zabrakło. Wszyscy głodni. Musimy trochę pokombinować. No. Robaczków podsypać i może będzie lepiej. Madzik na moście. O. I zapierdala do sklepu. Po food? Okej. Jak będę brania, to się zgłosimy. Madzik wraca z zakupów. Pewnie dużo nakupywał, bo całą siatę nosi.
A nagrywa, dobra.
No. Pani czapla i liczy na Żyda. Chcesz rybę? Rybę chcesz? Daj pióro. To ci dam rybę. Właśnie mamy płoteczkę.
Małe?
Mało płoteczkę. Trzeba zrobić jej profesjonalne wyhaczanie. No i tam.
Uśmiechnij się.
Smile please.
Mama na filmiku jest.
Małżonka przyszła, trochę niezadowolona, bo się nagrywa. A tu jest moje rasówki. O.
Nie, czapla uciekła.
Dlaczego?
Ja bym pytał takiej kiełbasy z grilla mamy.
A skowrotka jestem bardzo zadowolony, kochani.
Koksu?
No.
No jo. Ustawiasz raz i masz, nie?
A szczupaka.
Jo, ale jest.
Drr, drr, drr. Madzik złapał rybę.
No jo, i ty też.
No ja też.
No, zobacz mama. Poteczkę. O, poteczkę złapałem.
Ta, bo ja klynia. Hybryda.
Nie, no ja mam poteczkę. To jest płotka, nie?
Ta.
To no. Poteczka.
Ja znowu hybrydę.
Znaczy hybrydowe klenie. O. Słuchajcie, zdrowie drineczka.
Dlatego nie trzeba nagrywać.
No jak? No to jest bardzo ważny element. A ja! Mamy, przywitaj się. Hello!
Welcome to Rodo.
Mamy, pomachaj do kamerki, do widzów. Pomachasz?
Maciek.
Co?
Ty weź. Ojciec ledwo stoi już.
Słucham?
I się czuję, jak ty będziesz miał dzisiaj pizzę, aż się nie uważaj, żebyś się nie obepchnął, nie?
Zobacz, mamy. Możesz wsadzić rękę.
Nasza łódeczka płynie.
Taka sama? Hi!
Maciek!
Płotków połapałeś?
Chyba.
Rybów połapałeś?
A jak?
I zobacz go. <laughs> I nad rzeczką ja już tyczkę mam zwiniętą, bo mi porwało. Kundel, zobacz, tam biega, no. I to tylko z gruntu mam ostatnia wędka. Ojciec tam ma jeszcze raz, dwa, trzy, cztery wędki chyba. Trzy wędki.